No, witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was na kolejny już siódmy odcinek serii gry Pokemon Fire Red. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku dostaliśmy troszkę od Misty po, po, po plecach. Musieliśmy się bardzo napocić, żeby zdobyć tą wymarzoną odznakę, ale udało się i wylądowaliśmy w Vermilion City. Ewoluowaliśmy też Abrę w naszą Kadabrę, złapaliśmy Miała. Jak widzicie, Miał coś znalazł, także od razu Wam pokażę. I to jest właśnie to, o czym Wam mówiłem, że Miał podnosi różne ukryte rzeczy i w tym wypadku podniósł nam jakiegoś T M K dziesiątkę, a jest to, już Wam powiem, e, Hidden Power. Całkiem spoko może być jak na początek. E, no i tak, co w dzisiejszym odcinku? E, dzisiaj stoczymy sobie masę pojedynków z trenerami. Jeżeli starczy czasu, no to pójdziemy na Świętą Annę, a jak nie, no to w kolejnym odcinku. Dobrze, tutaj pokażę Wam jeszcze małą ciekawostkę. Mamy panią, która stoi pod Pokecenter. Chęć walki z kimś, z kim już się raz zmierzyłeś. Miałeś kiedyś takie uczucie? Jestem pewna, że tak. Sama chciałam walczyć z różnymi ludźmi po kilka razy. Dlatego rozdaję wszystkim te urządzenie. Proszę, weź jedno. No i mamy V S Seekera. Użyj tego przyrządu, a zobaczysz trenerów chcących rewanżu. Musisz jednak ładować baterię przed każdym użyciem. Jest to dosyć ciekawe urządzenie, ponieważ aby działało, musimy je naładować, tak jak wspominała nam pani. Aby to zrobić, yy, musimy przejść bodajże sto kroków. No i je-, jeżeli jesteśmy, mm, jesteśmy w pobliżu trenerów, z którymi walczyliśmy, jeżeli użyjemy tego, no to oni mogą z nami znowu, e, walczyć. Jest to przydatna sprawa, aby trenować nasze Pokemony, no i też, żeby troszkę zarobić, no bo wiadomo, jeżeli trener po raz kolejny chce z nami walczyć, no to, e, no to mamy znowu kasiorkę, prawda? No i dobrze, zwi-, zwiedzimy sobie troszkę to Vermilion. Cześć, czy masz Spearow? Chciałbym się wymienić na Farfetcha. I tutaj powiem Wam, bardzo chętnie się wymienię. Także od razu Wam pokażę, na czym, e, polega wymiana Pokémon, ponieważ Farfetcha nie jesteśmy w stanie złapać, e, w trawkach, a na pewno się nam przyda choćby dla wpisu do Pokédexu. Także na szybko jeszcze tutaj wrócę i wymienimy się, no i pójdziemy, pójdziemy walczyć. Także wracamy sobie tutaj do dziewczynki.
No i wymienimy się, zobaczycie jak to, jak to wygląda. A wygląda to dokładnie tak. Bye bye Spearow. W normalnej wersji właśnie na Game Boya, Game Boy to jest to, co widzicie. Działa to tak, że jeżeli gracie z kimś, z jakimś kolegą, koleżanką, macie wpiętego takiego adapterka u góry, no to możecie wspólnie razem wymieniać się Pokemonami. No i mamy naszego Farfetch'ta. Jak widzicie, Elisa go nazwała Feeding, nawet nie wiem w sumie jak to nazwał, jak nazwał, ale, ale mamy do wpisu do naszego Pokédexa. Także dobrze. W tym mieście, jak widzicie, mamy kolejną salę. Jest to sala typu elektrycznego, także będzie ciekawie na pewno. A tymczasem droga dwanaście może być zablokowana przez śpiącego Pokemona. Objazd przez Rock Tunnel do Lavender Town. No i dobrze, tutaj jak widzicie mamy jaskinię Diglett Cave. Do niej pójdziemy sobie później. E, pierwsze sobie tutaj troszkę powalczymy. E, Awakening. Awakening służy do e, obudzenia naszego Pokemona. Jeżeli zasnął w trakcie walki, no to możemy go sobie e, wybudzić. No i dobrze, weźmiemy sobie Kadabrę, troszkę ją tutaj podtrenujemy. Jak widzicie, mamy dużo trawek, dużo trenerów, także będzie ciekawie. Właśnie zostałem trenerem, ale chyba wygram. No, jak pamiętamy, w poprzednim odcinku byliśmy zbyt pewni siebie, także musimy mieć szacunek do każdego trenera, nawet do tego niepozornego, ponieważ taki zbytnio niepozorny trener potrafi najwięcej naszkodzić. Już mamy tego najlepszy przykład. No i mamy jeszcze Zubacika. Na Zubata użyjemy sobie ataku Konfuzji. Mój Pokémon nie wygrał, nie jest jeszcze silny. Spokojnie, wszystko w swoim czasie. A tutaj też bym chciał złapać jednego Pokemona, ale najpierw walka, wiadomo. Młodzik Eddie wysyła Ekansa. No i my użyjemy ataku Psybeam. No i jak widzicie, oponent Ekans mdleje, a my witamy się z poziomem dwudziestym piątym. O, jak widzicie, możemy się nauczyć ataku Recover. E, myślę, że możemy go zamienić za teleport, ponieważ i tak nie będziemy go używać. A zawsze możemy tam coś się podleczyć. Co? To nie w porządku. Życie, młody, życie.
No i mamy Spearowa, którego już mamy złapanego. Ja sobie też kupiłem repele, także jeżeli tylko złapię Pokemony, które chcę już mieć, no to będziemy go sobie używać, żeby po prostu nie, nie tracić czasu na, na te chwilowe e, zatrzymanie, żeby zobaczyć tego Pokemona, tak, co nam się tam złapało. E, no i mamy Poliwaga. Poliwag Pokemon typu wodnego. Również ma swoje e, dwie formy. I kolejny Pokemon Horsea. Horsea już widzieliśmy. No ale co nam tam szkodzi zobaczyć ją drugi raz, prawda? No i Hugo został pokonany. Dobra, pójdziemy sobie trawką, ponieważ chciałbym złapać tego Pokemona. O właśnie, mamy naszego Drowzee. To jest Pokemon właśnie, którego chcę sobie złapać. I teraz, kurczę, nie, nie będziemy w niego mm, rzucać konfuzją, ponieważ może to się źle skończyć. Ja sobie spróbuję go złapać tak jak jest, może się uda. Próbujemy jeszcze raz na spokojnie. No, kurczę, chyba będziemy... Oj, uśpił nas. No niestety tutaj, jeżeli nawet zmienię na Mankeya i użyję drapania, to i tak pewnie go pokonamy, więc kurczę, dobrze by było. Jest, dobra, złapał się, mamy to. No i co powie nam o nim Pokédex? Potomek legendarnego zwierzęcia Baku, które podobno zjada, zjadało sny. Utalentowany hipnotyzer. No jak widzicie, to prawda, ponieważ zostaliśmy uśpieni. Jak widzicie, miał znowu coś znalazł i jest to Aspirberry. Cokolwiek to jest, nie wiem jak to w sumie możemy zobaczyć z ciekawości. Może mamy jakąś berry, która mm, rozmrozi, przywróci oszołomienie. No nie, niestety nie mamy żadnego, żadnej jagódki, która by nam obudziła Pokemona. Dobrze, no to mamy. Ostrożnie trenowałem Pokemony, powinny już być gotowe. Mamy kolejną walkę, jak widzicie. Młodzik Dave wysyła Nidorana. A my, jak pamiętacie, Nidorana się nie boimy, ponieważ mamy Psybeam.
A teraz mamy Nidorino. Nidorino jest to, e, kolejna forma Nidorana. Także no, młodzik nas tutaj zaskakuje. No i dobrze, wiecie co? W sumie Kadabra ma poziom... Dziękuję i do zobaczenia. To mi się spodobało. Kadabra ma poziom dwudziesty piąty, więc teoretycznie możemy zmienić Pokemona na Mankeya, żeby jego też troszkę podtrenować. Więc tak też uczynimy, ponieważ Kadabra dwadzieścia pięć, Charmeleon dwadzieścia cztery, Mankey dwadzieścia trzy. No dobra. Uważaj na okablowanie, czyli już mamy podpowiedź, że jest to trener typu, typu, typu elektrycznego i mamy na sam początek Magnemite'a, Pokemona, którego spotkaliśmy w Górze Księżycowej. I kolejny Magnemite'cik. I ostatni Pokemon jest to Magneton. Jest to kolejna forma Magnemite'a. Są to po prostu trzy Magnemite'y złożone w jednego Pokemona. No i Manki poziom dwudziesty czwarty. No i inżynier Bernie został pokonany, a my zdobywamy respekt i kasiorę. Konkurs, nie mam ich nigdy dosyć, dość. No my chyba też, nie? Gracz Jasper albo Jasper wysyła Bellsprout, a my wysyłamy naszego Mankeya. Jak widzicie, nie jest to zbyt efektywne, ale jak wspomniałem, musimy go podtrenować trochę. No i kolejny Pokémon to jest Oddish. Oddisha też już spotkaliśmy wielokrotnie. Także niestety znowu niezbyt efektywny atak, ale musimy to przetrwać.
Bez szans. No i kasiorka się zgadza, także wspaniale. A tu mamy X-Defend. Uważaj, kładę właśnie kable. Czyli mamy kolejnego trenera typu elektryczny, który posiada Magnemite'a. No to użyjemy sobie Karate Chopa i pozamiatane. Elektryzujące. No ba. Nigdy nie wygrałem. No, nie zabrzmiało to motywująco, powiem wam, ale jest jak jest. Gracz Dorian wysyła Growlithe. Growlithe jest to Pokémon typu ognistego i powiem wam, gdyby nie Charmander, na pewno byśmy go sobie trenowali. Kiedyś grałem nim, bardzo przyjemnie się nim gra. Jest to Pokémon piesek, w sumie piesek, wilk, zwał jak zwał, ale naprawdę bardzo przyjemny Pokémon. Także gdyby nie Charmander, na pewno byłby w naszej drużynie. A tutaj mamy Vulpixa, również Pokémon typu ognistego. Niestety nie do złapania w tej wersji. Można go złapać w Left Greenach. No tutaj niestety, niestety nie możemy. Wiedziałem. No to kolego, no kupujesz dwa kamienie ogniste, ewolucyjne i ewoluujesz Growlithe'a i Vulpixa i masz dwa silne Pokemony. A tu mamy kolejną walkę. Jestem najlepszy w klasie, trenuję co rano. No to zobaczymy, czy nas pokonasz. No, z Ratatą raczej daleko nie zajdziesz, kolego. Użyjemy sobie low kicka. No i Manki poziom dwudziesty piąty. No i mamy kolejnego Ratatę. I na końcu mamy Raticate'a, czyli jak pamiętacie, jest to kolejna forma Rataty.
Kurczę, potrzeba silniejszych poków. No, raczej tak. E, dobrze, czy my z tego kamienia sobie wzięliśmy? Chyba tak. Ok, tu mamy kolejnego Pokebola, znaczy mamy Great Balla, czyli mamy w sumie troszkę lepszego. Nigdy nie przegrałem. O, i to powiem wam, już jest pewna motywacja. Co kolega ma? Kolega ma Voltorba, Pokemona Kulę. Jego też pamiętamy. Pierwszy raz spotkaliśmy go również na Górze Księżycowej. No i Magnemite. Pierwszy raz. I miejmy nadzieję, że ostatni, kolego. E, dobra, jakbyśmy sobie chcieli pójść tutaj, jeszcze zobaczymy, co mamy u góry. U góry mamy profesorka. Hej, pamiętasz mnie? Jestem pomocnikiem Oaka. Jeżeli twój Pokédex zarejestrował dane trzydziestu gatunków, mam dać ci nagrodę. Profesor Oak powierzył mi e, item finder, który mam ci przekazać, więc was. Pozwól, że zapytam, czy masz przynajmniej trzydzieści gatunków? O nie, mamy tylko dwadzieścia pięć, czyli niestety nie dostaniemy. A ten e, szukam Pokemona Nidorino i chcę się wymienić za Nidorinę. No niestety nie mamy. E, ale dobrze, ten item finder służy do odnajdywania właśnie itemów, które są ukryte. Jak później sobie złapiemy te poki, to wam, e, to wam pokażę, jak to wygląda. A tutaj, drodzy, na drodze dwanaście mamy Pokemona pogrążonego w głębokim śnie sprawiedliwego. I jest to Snorlax. Także niestety uciął sobie drzemkę i nie pozwoli nam pójść dalej. Także musimy znaleźć inny sposób, żeby go obejść, ale o tym, o tym wkrótce. No i dobrze, szereg Pokemonów, znaczy szereg trenerów, przepraszam, mamy tutaj pokonany. Więc ja sobie zmienię teraz powrotem na Kadabrę, ponieważ pójdziemy teraz tutaj do jaskini Digletów. Chociaż w sumie pokażę wam tylko, jakiego Pokemona można tutaj spotkać i użyjemy sobie Repela, żeby też nie tracić, nie tracić czasu. Jak widzicie, to jest Diglett. Jest to Pokemon a la Kret. W sumie nie wiem, chyba tak.
Można też, o kurczę, e, można też złapać tutaj jego kolejną formę, jaką jest Dugtrio. Także ja sobie te Pokemony później poza wizją yy, połapię. No i oczywiście Wam pokażę. A tymczasem użyjemy sobie repela, żeby nie tracić cennego czasu. Jak widzicie, repel przestał działać, a działa on właśnie w ten sposób, że e, przez sto kroków nie łapią nas żadne Pokemony. To jest bardzo fajna, przydatna rzecz, zwłaszcza jeżeli się nagrywa, ponieważ no, sami wiecie, że nie ma potem e, tego problemu, że nas co, co chwilę Pokemony łapią. A tu jak widzicie mamy nasze pierwsze miasto kamienne. Tu po lewej stronie na dole mamy wyjście z lasu. Także znaleźliśmy się tutaj po drugiej stronie, e, po drugiej stronie lasu. A tutaj mamy profesorka. Zemdlony Pokémon nie ma już energii do walki. Potrafi jednak jeszcze używać ruchów typu Cut poza walką. A tutaj mamy pana, który chce się wymienić Abrą za mister Mine'a. Także też to sobie zrobimy. I słuchajcie, na śmierć zapomniałem, że nie mamy, że nie mamy ataku Cut, żeby ściąć sobie te drzewka i nie przejdziemy tam dalej. Więc niestety, ale musimy się tutaj wrócić przez jaskinię, musimy wrócić do, do poprzedniego miasta. Także przepraszam bardzo, mój błąd oczywiście. Nie pomyślałem, no ale trudno. Przynajmniej wiem, że jeszcze musimy złapać jedną abrę, zanim tutaj przyjdziemy, żeby się wymienić dla wpisu do Pokédexu. Także oczywiście zrobimy to później. Ja też sobie pewnie tutaj poza wizją zewoluuję Caterpie, tego, którego mamy w komputerku, oraz Weedla, też dla wpisu, żeby zdobyć te trzydzieści Pokemonów, aby odebrać nagrodę od pomocnika profesora Oaka. No i złapię też tutaj te Diglety, także to wszystko Wam pokażę na spokojnie. A tymczasem no chyba będziemy się kierować pomału na Świętą Annę, e, ponieważ no nic innego mi tutaj na razie nie przychodzi do głowy. Ja tylko sobie zdeponuję nasze Pokemony, czyli Farfetch'ta oraz Drowziego. No i dobra, będziemy kierować się pomalutku może, chociaż nie, wiecie co, jeszcze Wam pokażę jedną ciekawostkę. Mamy tutaj rybaka. Jestem rybackim guru, kocham łowić ryby, nie przeżyłbym bez wędkowania. Powiedz mi, lubisz łowić?
Słodko, podoba mi się twój styl, będziemy kumplami. Weź to i wędkuj, mały przyjacielu. No i otrzymaliśmy starą wędkę. Łowienie to droga życia, to jak najpiękniejsza poezja. Przez morza i rzeki idź i złap największą rybę świata. No i dobrze, otrzymaliśmy naszą pierwszą, słuchajcie, wędkę. Ja wam na szybko pokażę, jak to wygląda. No i tak sobie stoimy, moczymy sobie kija. Czasem się coś złapie, czasem się nie złapie. No i jak widzicie, mamy Pokemona na haczyku. I jak możecie się domyśleć, jest to Magikarp. Ponieważ nic innego na starą wędkę nie możemy złapać. A jak pamiętacie, w poprzedniej, mm, przed Górą Księżycową w Poké Center, pewien dziadek chciał nam sprzedać Magikarpia za pięćset dolarów, więc chyba go pogrzało. My sobie swojego pierwszego Magikarpia złapiemy po prostu sami i będzie baja. Aczkolwiek, jak widzicie, niby taki niepozorny Magikarp, ale jest problem go złapać. No, co się dzieje? Czy wy to widzicie? No, trzeci Pokeball i nic po prostu. Teraz użyjemy Great Balla, bo po prostu szkoda mi na niego czasu. No nie, no kurczę, co się dzieje? Ja wiem, że powinienem Pokemona osłabić, no ale jak go osłabimy, no to dobrze wiecie, jak się skończy, jak użyjemy jakiegokolwiek ruchu. Tak więc wolałbym go złapać tak jak jest. No i się udało, cudownie. Jest praktycznie bezużyteczny, jeśli chodzi o siłę i prędkość. To najsłabszy i najbardziej daremny Pokemon świata. No i jak widzicie, mamy naszego cudownego jakże Magikarpia. E, dobrze, zanim wejdziemy sobie jeszcze tylko do Świętej Anny, zawitamy do fanklubu Pokemonów, ponieważ też tutaj możemy uzyskać coś ciekawego. Jestem przewodniczącym fanklubu Pokémon. Wychowałem ponad sto Pokemonów. Jestem wybredny, wybierając Pokemony, więc przyszedłeś posłuchać o moich Pokemonach? Świetnie, no to słuchaj. Mój ulubiony Rapidash. Jest słodki, cudowny, mądry i niesamowity, prawda? O tak, jest genialny, zwyczajnie go kocham. Tulę, gdy śpię, ciepły i mięciutki, spektakularny, przeuroczy. Ojej, która to godzina? Zbyt długo cię trzymam, dzięki za wysłuchanie, proszę weź to. No i mamy kupon na rower. E, zabierz ten kupon na rower do, rowerowo, do rowerowego w Cerulean City. Wymienisz go za darmo na nowiutki rower. Nie martw się, mój ukochany Fearow poleci ze mną gdzie będzie trzeba. Nie potrzeba mi roweru. Mam nadzieję, że lubisz jeździć.
No jasne, że lubimy jeździć, oczywiście, także będziemy mieć rowerek, że tak powiem, za free. A tutaj mamy, chcę, żeby mój P J poleciał z listem do, e, gdzie? Do Saffron na północy. No to musisz go nauczyć. E, chcę, chcę wymienia się listami z różnymi ludźmi. Wysyłam mojego P J do Union. No dobra, no to wysyłaj sobie P J'a do Union, nie ma najmniejszego problemu. Dobrze, moi drodzy, zatem, e, zbliżamy się do Świętej Anny. E, S S Ann to wspaniały luksusowy liniowiec. Raz do roku odwiedza Vermilion. No i dobrze, jak widzicie, jesteśmy sobie przed Świętą Anną. Także na dzisiaj sobie zakończymy. Także jeżeli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, a nie, przepraszam, wróć na początek, inna kwestia. Jeżeli odcinek się podobał, no to zachęcam do zostawienia łapki w górę, do komentarzy. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, także zostaw suba. A jeżeli nie oglądałeś poprzedniego odcinka mojej kompromitacji, także teraz u góry ci się pojawi. Możesz nadrobić cenny materiał. Także ja Wam dziękuję za dzisiaj i do następnego. Trzymajcie się, na razie.